Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj chcę zaproponować wspaniałą moim zdaniem praktykę, którą można wykonywać samodzielnie. Nie jest to długi trening. Można też wpleść tę sekwencję, którą dzisiaj wykonamy, w dłuższy plan, który bywa nazywany programem samouzdrawiania albo też 5 rytuałami tybetańskimi, albo gimnastyką tybetańską. Pod różnymi nazwami można spotkać tę sekwencję. Wielu, wielu ludzi wykonuje ją od wielu, wielu lat na całym świecie. I myślę, że jakby to stanowi o tym, świadczy o tym, że te ćwiczenia rzeczywiście działają. Całość składa się z 5 pozycji. Na początek każdą pozycję wykonujemy w 3 powtórzeniach. Jeśli chcemy kontynuować program, rozbudować program na dłuższy czas, wykonujemy po 3 powtórzenia w pierwszym tygodniu. W kolejnym tygodniu zwiększamy liczbę powtórzeń o 2, czyli każde ćwiczenie wykonujemy po 5 razy. W kolejnym tygodniu dodajemy jeszcze 2 powtórzenia, to jest każde ćwiczenie 7 razy powtarzamy. I tak zwiększamy co tydzień o 2 powtórzenia, aby osiągnąć liczbę 21 powtórzeń. Kiedy zakończymy tydzień z 21 powtórzeniami, możemy zrobić tydzień przerwy, miesiąc przerwy, jak czujemy, albo zacząć odliczać powtórzenia, ograniczać powtórzenia o 2 w każdym tygodniu, czyli 21, w kolejnym tygodniu 19 i tak redukować. Samą sekwencję należy wykonywać albo po przebudzeniu rano, albo w południe, albo zamiast kawy, natomiast nie później niż po godzinie 19, ponieważ cały program, cała sekwencja jest ukierunkowana na podniesienie energii, poprawę witalności, na usprawnienie ciała. W związku z tym możemy czuć się po niej tacy rozbudzeni, co z kolei może powodować kłopoty z zaśnięciem. I teraz pokażę te ćwiczenia, może zachęcam do wykonania ich wspólnego, które składają się na sekwencję.
Pierwszy rytuał to obroty wokół własnej osi, zgodnie ze wskazówkami zegara. Najlepiej jest, moim zdaniem, czyli w prawą stronę. Najlepiej jest moim zdaniem obrać sobie punkt taki dla wzroku, do którego będziemy powracać po każdym obrocie. To pomaga utrzymywać równowagę i porządek w głowie. Dłonie szeroko, ręce szeroko i uwaga, zaczynamy obroty, wirowanie, różnie jest nazywane. W prawą stronę 1, 2, 3. I mamy. Ok. Drugi rytuał. Kładziemy się na podłodze. Jak widać, do wykonania tej sekwencji wcale nie potrzebujemy maty. Możemy ją wykonywać w każdym miejscu. Kładziemy się na podłodze. Na wdechu przyciągamy brodę do mostka, doprostowujemy nogi. Wydech, wdech, broda do mostka, nogi. Wydech, wdech, broda do mostka, nogi w górę. Wydech. Odkładamy nogi, zostajemy. Jeśli potrzebujemy, jeśli coś się dzieje z lędźwiami, uginamy kolana na siebie, kołyszemy się na prawą, na lewą stronę. Kolejny rytuał. Przechodzimy do klęku prostego. Dłonie układamy palcami skierowanymi ku górze na odcinku lędźwiowym. Miednicę wypychamy do przodu. Stopy leżą na grzbietach lub na palcach, jak czujemy, jak nam jest wygodnie. Łokcie ściągamy do siebie blisko i na wdechach będziemy wychylać głowę do tyłu. Stąd tu jest nam potrzebne to zabezpieczenie lędźwi w postaci wypchnięcia miednicy do przodu. Wydech, opuszczamy brodę do mostka. Wdech, wychylenie do tyłu. Wydech do mostka, broda. Wdech, wychylenie. Wydech do mostka i trzeci raz. Wydech, wychylenie. Przez skrzyżowane stopy przechodzimy do siadu prostego z doprostowanymi kolanami. Barki są nad biodrami, łopatki ściągnięte do tyłu, dłonie przy biodrach palcami skierowanymi do przodu. I teraz uwaga, stopy są gotowe do odstawienia i W górę będziemy pociągać kolana i biodra. Wdech w górę, wydech. Odkładamy biodra między dłonie, doprostowujemy kolana. Wdech, kolana, biodra w górę, wydech, biodra między dłońmi, kolana doprostowane. Wdech, kolana w górę, biodra w górę, wydech, pośladki między dłońmi, kolana doprostowane. Chwila odpoczynku i kolejny rytuał. Krzyżujemy stopy, przez skrzyżowane stopy przechodzimy do psa z głową w dole, wydech tutaj, wdech, pies z głową w górze, wydech, pies z głową w dole, wdech, pies z głową w górze, wydech, pies z głową w dole i ostatni raz. Wdech, pies z głową w górze, wydech, pies z głową w dole. I tu, jeśli potrzebujemy, odkładamy brzuch, układamy się w leżeniu brzuchem, odkładamy czoło na połączone dłonie, odpoczywamy przez chwilę. I na kolejnym wdechu dłonie przy klatce piersiowej unosimy biodra razem z brzuchem, z klatką piersiową. Możemy usiąść ze skrzyżowanymi dłońmi, ułożyć dłonie na kolanach, a palce w Jinan Mudrze, jeśli chcemy, czyli łączymy palce wskazujące i kciuki, pozostałe palce są doprostowane, nie są napięte, tylko po prostu wyprostowane i nadgarstki odkładamy na kolanach. Barki są nad biodrami, broda wycofana i chwilę myślimy o tym, że jesteśmy zdrowi, długowieczni, mamy siłę, mamy energię i w ten sposób możemy kontynuować dzień. Bardzo dziękuję. Zachęcam do kontynuowania tej praktyki, do kontynuowania całego programu. Można dawać znać w komentarzach, jak idzie. I także zachęcam do tego, żeby w komentarzach podawać nam taką informację zwrotną, czy rozwinąć jakiś temat, czy są jakieś szczególne potrzeby, jakieś pomysły, przygotować jakąś sekwencję ukierunkowaną na określone zagadnienie. Będziemy czekać. Dzięki bardzo, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Do widzenia, dziękuję.